Za klucznikiem podążać, zobaczymy, gdzie chodził.
Odpal swój stream na telefonie. Zobacz, czy się nie zmieniło teraz.
Już mamy mikrofon. Prosimy o zajmowanie miejsc. Szanowni Państwo, ostatni cykl paneli przed wielką galą. Zaczynamy punktualnie, bo trzeba dać Wam też czas na przygotowanie się do tak wielkiej uroczystości jak gala z okazji Święta Przedsiębiorców. Więc nie będziemy przedłużali, tylko zaczynamy. Zacznie mój zastępca, pan Marek Woch, przedstawiając wyniki pytania, które skierowaliśmy do członków Rady Przedsiębiorców, jakie obciążenia mają ich firmy, które nie są związane z podatkami, składką zdrowotną i składkami na ubezpieczenie społeczne. Mieliśmy właśnie przed obiadem panel, na którym także ten temat był poruszany i podawałem taki przykład, może on jest ekstremalny, ale pokazuje, w jaki sposób firma może zejść z rynku, jednocześnie wpada w, jej właściciel wpadnie, wpada w kłopoty i to duże. No, mamy dwa warsztaty samochodowe zatrudniające po trzech mechaników. No i akurat ten jeden z warsztatów samochodowych zatrudnił trzech rosłych młodzieńców, którzy znają się na mechanice samochodowej, ale jednocześnie są kandydatami do Wojsk Ochrony Terytorialnej. No i akurat ta jednostka robi częste ćwiczenia i powołuje tych trzech młodzieńców do, na te ćwiczenia. Ma jest drugi warsztat na tej samej ulicy, który zatrudnił y, pracowników, którzy akurat nie podlegają pod, tą, y, pod te powołania. No jeden i drugi musi y, wyceniać swoje usługi. No to już widzicie Państwo, że jak ma ten człowiek pecha i musi później płacić za nieobecności w miejscu pracy tych powołanych, no to nie ma szans na utrzymanie się na rynku. I żeby była jasna sytuacja, bo tutaj będą jeszcze inne przykłady, my nie mamy nic przeciwko krwiodawcom, którym musimy płacić, jak idą oddać krew. To są bohaterowie, oddają krew dla społeczeństwa. Nie mamy nic przeciwko służbie wojskowej. Płacimy w podatkach na tą służbę wojskową. Przecież już raz żeśmy zapłacili za to, żeby oni byli finansowani, ci powoływani właśnie z budżetu.
Uważamy, że kobieta, która chce urodzić dziecko, jest godna najwyższego szacunku i powinna rzeczywiście ten szacunek mieć także ze strony państwa, ale w tym wypadku państwo niech finansuje urlopy. Jeżeli uważa, że trzeba jeszcze swoją drogą dawać urlop od urlopu, tak? No bo to jest w obecnych przepisach musimy dawać urlop od urlopu wychowawczego i macierzyńskiego, tak? No jeżeli tak państwo uważa, to niech finansuje te urlopy z własnego budżetu, do którego przedsiębiorca przecież wcześniej wpłacił pieniądze. Więc wszystkie polityki państwa, które państwo chce realizować, szanujemy. No, mamy demokrację, parlament uchwalił, yy, zgadzamy się z tym wszystkim, ale nie można przerzucać na przedsiębiorców kosztów działalności państwa w tym zakresie. I to zapraszam pana doktora Marka Wocha. piętnaście minut. Będę liczył czas.
Panie Rzeczniku, bardzo dziękuję za szczodrość tych piętnastu minut, a Państwa przeproszę, że szybko będę mówił, żeby zdążyć. Zacznę od przedstawienia. Adam Abramowicz, Rzecznik Małych i Średnich Przedsiębiorców. dwudziestego drugiego czerwca, czyli dzień po dacie uchwalenia przez Sejm Dnia Przedsiębiorcy, został powołany w dwa tysiące osiemnastym, czyli pięciolecie kadencji za chwilę będzie mijać. Od strony metodologii to tutaj już pan rzecznik wspomniał, że mamy, szanowni państwo, trzysta osiemdziesiąt organizacji przedsiębiorców. To była decyzja pana rzecznika na samym początku kadencji, żeby tak naprawdę konsultować z przedsiębiorcami poszczególne i projekty aktów prawnych, ale też problemy, które przedsiębiorcy zgłaszali do rzecznika, żeby to nie było tylko ex katedra, czy tylko li czysto prawnicze osądy pewnych rozwiązań, tylko dwutorowo to zawsze jest u nas robione w ten sposób, że są problemy zgłaszane przez przedsiębiorców, a i do tego analiza prawna. I na tej bazie zostały też te przypadki, o których będę mówił, zgłaszane, a z drugiej strony też przypadki takie generalne, którymi się zajmujemy w biurze rzecznika, które wybrzmiewają, a które nie do końca jeszcze zostały rozwiązane. I tutaj taki cytat, proszę Państwa, z naszego pana premiera Mateusza Morawieckiego, że przedsiębiorca nie będzie traktowany przez państwo jak przeciwnik, przedsiębiorcy to nie są kombinatorzy, a państwo to nie jest łupieżca i krwiopijca Mateusz Morawiecki. Proszę Państwa, to z czasu, kiedy były prace nad konstytucją biznesu, przypomnę, w dwa tysiące osiemnastym roku, w marcu wprowadzone pięć ustaw w życie, w tym Urząd Rzecznika, powołany pan rzecznik. Natomiast cała historia się wzięła w dokumencie Strategia Odpowiedzialnego Rozwoju dwa tysiące siedemnaście. Tam diagnoza była taka, że jednak sektor w ogóle przedsiębiorców potrzebuje wsparcia i coś z tym przepływem jakby napięcia, powiem, empatii między człowiekiem jednym po stronie, którym jest przedsiębiorca, a człowiekiem drugim, który jest w urzędzie, to jednak musi być jakiś pomost.
Stąd ten cytat wzięty. Tutaj jeszcze, proszę Państwa, sektor M S P, taka definicja mikroprzedsiębiorstwa oraz małe i średnie przedsiębiorstwa. M S P są motorem gospodarki, mają one przeciętnie wyższą produktywność niż duże korporacje, są na ogół lepiej zarządzane, na jednolitym rynku działają bardziej elastycznie, a także wytwarzają efekt synergii poprzez różne formy kooperacji z innymi przedsiębiorstwami. Dotychczasowe doświadczenia funkcjonowania tych firm udowadniają też, że w środowiskach lokalnych wyróżniają się aktywnością na rzecz tworzenia nowych miejsc pracy, przyczyniają się do rozwoju regionów, są bardziej odporne na zmiany polityczne i wykazują się większą odpowiedzialnością społeczną. Zmuszone są jednak do mierzenia się z absurdami proceduralnymi, które rosną do rangi problemów doprowadzających niejednokrotnie do bankructwa. I tutaj, proszę Państwa, są, tak nazwaliśmy roboczo Czarna Księga Obciążeń Przedsiębiorców, ale ideą tego przekazu jest to, że niekoniecznie, bo to zawsze się zwala na legislację, na ustawę, że też są takie pomysły, że jak jest w przestrzeni publicznej jakiś problem, to napiszmy nowy przepis albo zmienimy ustawę i tak naprawdę idzie to w tony. Tylko, proszę Państwa, na tych przykładach pokażemy, że tak naprawdę niekoniecznie na samym początku powinniśmy czasami zabierać się do pisania nowych przepisów, tylko przyjrzeć się tym obowiązującym i zobaczyć, czy ta interpretacja, czy praktyka stosowania pewnych rozwiązań, ona w ogóle ma sens, czy w ogóle ktoś wcześniej się przyjrzał, dlaczego coś w ten sposób jest jakby praktykowane, a nie inaczej. I teraz tak, proszę Państwa, koszty i obowiązki, które obciążają przedsiębiorców, a które nie są związane bezpośrednio z prowadzoną przez nich działalnością. Bo my też w przestrzeni publicznej od kilkudziesięciu lat wszystko jakby próbujemy przeliczyć na złotówki, no w naszym wypadku, czy na euro, jeżeli chodzi o Unię Europejską. Natomiast tutaj chcemy pokazać, że są obciążenia, które oczywiście pośrednio odwołują się do pieniędzy, ale gdybyśmy je wyeliminowali z przestrzeni publicznej, to przedsiębiorca miałby czas na zarabianie tych pieniędzy, a nie zajmowanie się takimi właśnie różnymi obowiązkami, których on nie wymyśla. I tu, proszę Państwa, to ja powtórzę, bo to żeby nie było takiego zarzutu, że my jesteśmy przeciwko pracownikowi. Czy my kontestujemy pewne rozwiązania jakby pracownicze, tylko pokazujemy, proszę Państwa, na uregulowania i to też nie jest żaden przytyk do pracowników, bo ja osobiście uważam, że antagonizowanie dwóch grup, czyli pracodawca, przedsiębiorca versus pracownik, to jest nieporozumienie. U nas nie mam takiego poczucia, że tworzymy taki przekaz publiczny, jednolity, że tak naprawdę to są dwie strony, które powinny być zainteresowane wspólnym rozwoju danego przedsiębiorstwa, czy danego urzędu, czy w ogóle miejsca, w którym większość czasu poświęcamy. Natomiast poprzez przyjmowanie tego typu rozwiązań, ja dam przykład <clears throat> niezrozumiałych dla przedsiębiorców, dla mnie też, w pewnym momencie, jeżeli chodzi o niezdolność pracownika do pracy, tak zwane chorobowe.
W pewnym momencie zaczęto kombinować, powiem w cudzysłowie publicystycznie, że żeby zaktywizować osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia, to stwierdzono, żeby pracodawca płacił przez czternaście dni, resztę kosztów ponosi ZUS. Ale do pięćdziesiątego roku życia trzydzieści dni ma płacić już przedsiębiorca. No to pytanie, czy to jest jakby, no co to jest za kalkulacja? No to osoba do pięćdziesiątego życia, roku życia, no to jakby no nawet w kategoriach dyskryminacji, bardzo dużo mówimy o równości, no to jak tutaj, to, to, to jest dyskryminacja przedsiębiorcy ze względu na wiek pracownika? No to z punktu widzenia egoizmu ja bym zatrudniał wszystkich powyżej pięćdziesiątego, pięćdziesiątego roku życia, żeby tylko płacić przez czternaście dni ewentualnie swoich kosztów, a prze, przeliczając, proszę Państwa, to na miliardy, to około dziesięć miliardów rocznie przedsiębiorcy płacą za zwolnienia, a drugie dziesięć miliardów płaci ZUS, czyli pięćdziesiąt procent kosztów zwolnień chorobowych przedsiębiorcy pokrywają ze swoich środków. Kolejna kwestia. Dni wolne należne pracownikom za święto w sobotę. Jeżeli wypada święto w sobotę, pracodawca musi y, oddać ten dzień. Y, chyba że jest w rozkładzie czasu tak, że y, dla kogoś jest to dzień pracy, to wówczas nie, ale co do zasady za pracę musi być oddany y, dzień wolny. Kwestia dwa dni wolne dla honorowych krwiodawców. Znowu, to co tutaj przyłączę się do głosu pana rzecznika, nie jest kwestia tego, że ktoś oddaje krew, bo ciągle jest tej krwi za mało, tylko kwestia legislacyjna. W ustawie covidowej pojawił się drugi dzień wolny i teraz przyjęto jakby u, usankcjonowano już w innej ustawie, żeby były dwa dni wolne. No to z tego punktu widzenia znowu to jest kolejny, zdaje się, dzień, ale przeliczając to na osobodni robocze, robocze, no to to są dziesiątki tysięcy dni, za które przedsiębiorca płaci.
I, i słuchajcie, ja się wtrącę. Marek, ty będziesz pamiętał, ile to nasz budżet zarobił, ponieważ nasze państwo sprzed-, odsprzedaje osocze właśnie uzyskane od tych, co oddają krew, na zewnątrz.
Osocze.
I ile nasze państwo zarobiło, pamiętasz?
To ponad sto trzydzieści milionów złotych ostatnie dane, które ja czytałem. E, więc
Czyli budżet państwa zarobił na krwi, które odda-, oddają honorowi dawcy krwi. Tak? A za zwo-, za dni wolne dla tych honorowych krwiodawców zapłacił przedsiębiorca. No to już jest zupełnie jakieś kuriozum całkowite.
i teraz, proszę Państwa, jeżeli nawet ostatnie zmiany, które jakby też ja potwierdzę, że jakby ja rozumiem tą równowagę, próby takiego dyskursu, równowaga między życiem prywatnym a zawodowym, ale jak zobaczymy na ostatnie zmiany z marca i z kwietnia, które duże ustawowe w kodeksie pracy poszły, To sami wiemy z rzecznikiem, bo dostosowywaliśmy, proszę Państwa, te uregulowania do naszych zarządzeń. To do jednego zarządzenia, jeżeli chodzi o nowe uprawnienia dla pracowników, to stworzyliśmy ponad czterdzieści różnych wniosków z tego tytułu, dla którego pracownik powinien mieć dzień wolny. I jak ja patrzę, to za chwilę może, to znaczy powiem przekornie, proszę, jakby tutaj też jakby z, może zabraknąć dni w kalendarzu, kiedy człowiek by przychodził do pracy w pewnym momencie. Daję tylko przykłady. Urlop wypoczynkowy należny za czas urlopu. To przedsiębiorcy bardzo często podkreślają i my mieliśmy też takie przypadki. To nie jest jakby no reguła, ale są takie przypadki, że jakby <laughs> bardzo dobrze niektórzy poruszają się w tych przepisach kodeksu pracy, że w okresie zatrudnienia na przykład sześciu, siedmiu lat nikt nie pojawił się nawet na, na, na jeden dzień się pojawił, ale już nie na trzy czy cztery. Korzystając z urlopu macierzyńskiego, wychowawczego, z zasiłków chorobowych i tak później znowu rundkę ktoś robi, no to przedsiębiorca mówi tak.
No, no oczywiście rodząc dzieci, z czego się wszyscy niezwykle cieszymy.
Tak, to, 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 to nie jest tylko kwestia, że to, to, to nie wybrzmiewa jakby sumując tutaj dzień, tu dwa dni i jeszcze z tego tytułu przedsiębiorca, to już mu...
Ale, ale Marek, to wytłumacz dokładnie, bo to jest bardzo ciekawa sprawa. Wraca pra, pracownica na jeden dzień do pracy i my znowu musimy całą rundę jako przedsiębiorcy płacić.
Tak, tylko że jeszcze od tych okresów tutaj są przedsiębiorcy, bo to jeszcze nie jest kwestia, że nie mam pracownika. To jest jeden ból, ale drugi ból, że ktoś pojawia się po dwóch latach w zakładzie pracy i od razu składa. To są autentyczne przypadki, które wpływają do, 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 do rzecznika. I jeszcze urlop wypoczynkowy po dwóch latach nieobecności takiego pracownika, czyli de facto znowu to jest kolejny koszt, który ponosi, bo ktoś był na macierzyńskim i dobrze, rodzicielskim i dobrze, wychowawczym i dobrze, ale i jeszcze znowu wychowawczy. I, I mamy takie autentyczne i wbrew pozorom, proszę Państwa, pisząc do Ministerstwa Polityki Społecznej, ministerstwo zajęło bardzo racjonalne stanowisko. To też nie wybrzmiewa. A mianowicie odpisując ministerstwo do pana rzecznika w swoim stanowisku, gdzie my zwracaliśmy na ten problem, ministerstwo mówi tak, ale zaraz, zaraz, ale czy to przypadkiem nie jest nadużycie sprawiedliwości społecznej i współżycia społecznego z kodeksu pracy zagadnienia i z kodeksu cywilnego? Że jednak nadużywanie swojego prawa, bo my nie mówimy w pewnym momencie, że może pracownik nadużywać prawa.
No ale Marek, no i to idziemy do sądu pracy, no i wiemy, jak tam to potem się rozstrzyga.
I teraz
Także dobrze, przejdźmy dalej, bo...
dwa dni wolne nad Na opiekę nad dzieckiem. Kolejna tutaj jakby no uprawnienie, krótszy czas dla matek karmiących, czyli po trzydzieści minut, tylko to tak naprawdę skraca się z ośmiu godzin podstawowego rozkładu czasu do siedmiu, do siedmiu godzin. I też tutaj przedsiębiorcy, ale w literze prawa jest bardzo podkreślone to, że tak naprawdę nie wiadomo, do którego roku życia ma być to karmienie, bo może być i do osiemnastego według przepisów.
Uwaga, ja będę cały, będę cały czas podkreślał, bo zaraz jak są dziennikarze, to wyjdzie z tej sali, że my nie chcemy dawać czasu na karmienie dziecka matce, no albo że nie chcemy dać dwóch dni. Chcemy, oczywiście damy, tylko niech zapłaci za to ZUS. Tak i wtedy jest wszystko w porządku. My całą politykę państwa w tym zakresie aktywujemy.
Popieramy. W całej
Popieramy, no popieramy to może nie do końca, bo jak daje się urlop od urlopu, no to już jest pewne szaleństwo, no ale skoro y, takie prawo istnieje, to je szanujemy.
Zwolnienie od pracy z powodu siły wyższej. To na podstawie to są ostatnie rozwiązania kodeksu pracownikowi przysługuje w ciągu roku kalendarzowego zwolnienie od pracy w wymiarze dwóch dni albo szesnastu godzin z powodu działania siły wyższej w pilnych sprawach rodzinnych spowodowanych chorobą lub wypadkiem, jeżeli jest niezbędna natychmiastowa obecność pracownika. W okresie tego zwolnienia od pracy pracownik zachowuje prawo do wynagrodzenia w wysokości połowy wynagrodzenia, tak? Dotychczas to był, był urlop na żądanie, schodziła ta pula z urlopu na żądanie. Wymogi biurokratyczne. Teraz już jakby odcinając kodeks pracy, proszę Państwa, tutaj ja, znaczy tutaj wychodzi tak, P K D, różne były historie w kowidzie z P K D. Rzecznik stanął na samym początku na stanowisku przy środkach tak zwanych pomocowych, ale tak naprawdę rekompensat w rzeczywistości za zamkniętą gospodarkę, że przyjęcie kodu P K D, na to przedsiębiorcy, mieliśmy bardzo dużo spraw, zwracali uwagę, że dlaczego kod P K D, dlaczego kod wiodący miał być tą podstawą do wypłaty tych środków. I my poszliśmy w kierunku takiej narracji w, w, w sądach i w korespondencji z organami władzy, że tak naprawdę liczy się rzeczywiste prowadzenie działalności, a nie to, że ktoś dziesięć czy dwadzieścia lat temu sobie wpisał dany kod P K D jako wiodący, albo nawet nie wiedział, jaki, jakie kody ma jak za dwadzieścia lat temu czy dziesięć.
Marek, pięć minut ci zostało.
Dobrze. RODO. Proszę Państwa, RODO tu jest mały sukces rzecznika. Po wielu, po trzech latach pisania, że to obowiązek informacyjny, czyli jeżeli chodzi nawet o mikroprzedsiębiorców, bo to się udało, to sytuacja polega na tym, że de facto za każdym razem przykładowo sprzedawca powinien dawać ankietę dla każdego klienta o przetwarzaniu, o informacji jego danych, jeżeli pozyskiwał. Tutaj jest zmiana przepisów, że wystarczy, że wywiesi sobie na witrynie, że jest RODO i to wystarcza, ale tylko dla sektora M S P i to zajęło ładnych trzy lata. Natomiast nowy obowiązek E S G, proszę Państwa, jeżeli chodzi o sprawozdawczość miękką tak zwaną, jak Działania są podejmowane dla środowiska, dla pracowników. To łady korporacyjne, tutaj nie ma jeszcze...
No, miękka jak miękka, jak wam odetną finansowanie, bo ja najpierw myślałem, że yy, odetną wam finansowanie unijne, bo tam będziecie mieli punktację jakąś i nie, nie, niezbyt yy, gorliwie się wywiążecie z yy, tego E S G, no to wam odetną nie unijne środki, znaczy unijne też przy okazji, ale wszystkie środki. Po prostu banki wyłączą wam światło. Mieliście kredyt obrotowy, za mało gorliwie żeście wykonywali to, co tam jest napisane, nie macie kredytu obrotowego do natychmiastowego spłacenia. Tak to będzie wyglądało, ale za chwilę to będziemy rozstrzygali dalej na arcyciekawym panelu, który za chwilę nastąpi.
Rejestracja umów o dzieło w zusie, najnowszy obowiązek, gdzie to zawsze była dyskusja tego typu, że kogoś w cudzysłowiu ten niedobry przedsiębiorca wyrzucam, to na zlecenie, to na dzieło, żeby optymalizować koszty ubezpieczeń, to jest obowiązek najnowszy, obowiązek umieszczania komunikatów reklamujących działania rządu. To było bardzo dużo skarg do rzecznika, jeżeli chodzi o ceny akcyzy, V A T u, jeżeli chodzi o paliwa, oleje silnikowe czy artykuły spożywcze. To jeszcze ten obowiązek o paliwa to trwa do trzydziestego czerwca tego roku, że w każdej stacji paliw, że to przez działania rządu nie było V A T u czy akcyzy. To jest, proszę Państwa, o marnowaniu żywności. Mamy taką ustawę i obowiązek sprawozdawczy. Tak naprawdę w tej ustawie, ja powiem pokrótce, chodzi o to, że przedsiębiorca, który ma sklep powyżej dwustu pięćdziesięciu metrów, musi zawierać umowę z N G O s-ami na prowadzenie kampanii informacyjnej, żeby nie marnować żywności. Przedsiębiorca ma za to zapłacić, czyli za tą kampanię informacyjną, bo jeżeli nie, to grzywna. I jeszcze muszą sprawozdawać e, po prostu, czy marnują tą żywność, czy nie marnują tej żywności raz do roku w sprawozdaniach do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Kolej, flagi przy ziemniakach i mięsie, proszę Państwa, obowiązek na przedsiębiorców, gdzie muszą kraj pochodzenia, czyli flagi. Jak Państwo widzicie, nie są w opakowaniach zbiorczych, tylko pojedyncze, to tam flagi są powbijane. Jest to też uregulowane e, prawem. Jeżeli chodzi o wynagrodzenie za czas oddelegowania do pracy na rzecz związków zawodowych, tutaj e, z uprzejmością, e, ale taki obowiązek jest dla funkcyjnych, czyli tak naprawdę przedsiębiorca działalność funkcyjnego działacza finansuje. Zapewnienie lokalu również jest, proszę Państwa, zapewnione na koszt pracodawcy. I najnowsza, proszę Państwa, propozycja z ostatnich tygodni, gdzie się przejawiało, prze, przebiło się tylko w mediach, odwrócenie zakazu emerytur pomostowych, ale proszę Państwa, w tym projekcie jest jeszcze kilka ciekawostek. Mianowicie taka ciekawostka, że dzisiaj tak naprawdę, jeżeli pracodawca zwolni pracownika, I pracownik uzna, że mi się nie podoba, że mnie zwolnił rzecznik, to ja składam wniosek o zabezpieczenie i ja, rzecznik nie ma nic do powiedzenia. Sąd z automatu, bo dzisiaj jest przepis taki, że może, może. Wykreśliło się może, czyli że teraz jest, że musi, że, czyli generalnie rzecznik nie chce z Wochem pracować, wyrzuca mnie, a ja mówię, co?
Nie zwalniam cię, Marek. Masz do końca mojej kadencji robotę.
Nie, nie, ale, ale ja mówię, <laughs> ale idę do sądu i mówię, sorry rzeczniku, nie ma takiej możliwości i w tej ustawie, proszę Państwa, no jest gwarancja na wypowiedzeniu pracy u pracodawcy, z którym ktoś chce, chce się pożegnać. To nie wiem, jak to się nie przebija w mediach ten przepis, że jest zmieniany. Odprawa dla pracownika do terytorialnej służby wojskowej. Tu są dwa problemy. O jednym pan rzecznik powiedział, czyli w ustawie o obronie ojczyzny jest odprawa dwutygodniowego za dwa tygodnie wynagrodzenia, ale mieliśmy też zgłoszenia przedsiębiorców, gdzie ja zaczynam pracę pierwszego, załóżmy, czerwca, drugiego mnie powołują do służby, a za ten miesiąc pracy rzecznik ma mi zapłacić. To jest drugi przypadek, gdzie za miesiąc nieobecności w pracy pracodawca płaci. W tej, takie są, mamy korespondencję z Ministerstwa Obrony, ja z tym nie polemizuję jako patriota. Ministerstwo Obrony nam odpisało, że to jest obowiązek wspomagania służby wojskowej przez każdego.
No i mamy, płacimy podatki, z tego podatku powinno być finansowana służba wojskowa.
Podatek od nieruchomości w okresie zawieszenia działalności to jest polemika już wieloletnia, kiedy nie ma działalności prowadzonej, a podatki są płacone. Tutaj nie, nie, nie widzę na razie jakby jakiegoś takiego e, przechyłu. Kwestia kwestionowania przez ZUS kwoty zadeklarowanej przez osobę prowadzącą działalność gospodarczą jako podstawy wymiaru składek na ubezpieczenie społeczne. Tutaj przy pomocy naszego Wydziału Interwencji Procesowej jest pan dyrektor Chrupek Paweł, ale też jest pani gdzieś Agnieszka Majewska, dyrektor oddziału w Gdańsku, gdzie już dwa i Hasińska Izabela Poznań, czyli pełnomocnicy procesowi, którzy reprezentują rzecznika, i już są orzeczenia ze skargi nadzwyczajnej, gdzie zaczyna być linia odwrócona, że ZUS nie może sam kwestionować deklaracji, którą pracownik, pracodawca jakby tutaj e, zadeklarowali w ubezpieczeniu społecznym, bo sytuacja jest tego typu, że e, jest od do.
I, i Izabela Hes...
Ktoś jak wyższy pułap sobie określił podstawy, zapłacił wyższe składki, ale jak już poszła kobieta na macierzyński, trzeba było płacić wyższe świadczenia, to ZUS to podważał. I...
A, ale tutaj to jest bardzo ciekawa sytuacja z tym ZUS-em. No, miało być pięć minut, no ale trudno, mamy ciekawe przykłady.
Znaczy odliczam rzecznika wypowiedzi.
<laughs> Chodzi o to, że ZUS generalnie wymaga Znaczy wymaga, no są przepisy, jest ktoś zatrudniony, albo sama się zatrudniła kobieta, bo prowadzi firmę, no i płaci składki na ubezpieczenie społeczne. Póki płaci, to jest wszystko ok i jak płaci, nie chce świadczenia, tak? Może pięć lat, dziesięć, piętnaście lat płacić, nie chce świadczenia, nikt się tym nie przejmuje, płaci fajnie. Ale jak tylko zachoruje, zajdzie w ciążę, to natychmiast przychodzi ZUS i mówi zaraz, zaraz, proszę panią, no y, pani y, prowadzi działalność gospodarczą, ma pani niższe dochody niż pani zadeklarowała y, y, wysokość, od której naliczona jest składka. No wiadomo, kobieta chce zajść w ciążę, to się ubezpiecza w ramach oczywiście prawa, tak? Bo mamy tam widełki. Najniższe, najwyższe. Więc się ubezpiecza wyżej, no chyba każdy tak by zrobił, to jest naturalna sprawa. Jak, jak tak to jest źle, to niech zmienią ustawę. Tak ona sobie zrobiła, jest okej. No oni mówią, wystawiają decyzję, nie, bo nie miałaś takiego dochodu, proszę panią, żebyś pani mogła to zrobić. Ale uwaga, druga sytuacja. Nie macie dochodu, który wam pozwala zapłacić najniższą stawkę. Na przykład macie straty. A, ale ZUS, tutaj ZUS nie ma żadnych wątpliwości, no nie macie dochodu, to komornik płaćcie, tak? Więc to mniej więcej jest logika urzędników, którzy łamią konstytucję biznesu. Tutaj z ZUS-em to jest w ogóle historia taka, że my ten ostatni rok mojej kadencji postanowiłem tą instytucję spróbować zmienić, tak jak się zmieniła skarbówka. Pewnie macie różne przykłady na temat skarbówki, ale naprawdę tamte zmiany poszły od góry i zupełnie inaczej niż było. Przepraszam, Mareczku, to jeszcze ci daję dwie minuty, bo ci zabrałem.
Kolejna kwestia ZUS-u, bo faktycznie jeżeli chodzi o te tysiące wniosków, które wpływają rocznie do rzecznika, to osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent to dotyczą ZUS-u, nie, nie skarbówki tak zwanej. Kwestia jakby pozaprawnych kompetencji, i to nie jest kwestia ZUS-u, bo tak się przyjęło po osiemdziesiątym dziewiątym i pewne kompetencje sobie ZUS jakby sam wy, wyszarpał, nawet w sądach. I, a mianowicie jedną z kolejnych jest nieustawowy wspólnik iluzoryczny, gdzie się podważa umowę spółki, czyli dwóch osób, które zawarły umowę, ba, wpis w K R S-ie, czyli rozstrzygnięcie sądu, podważa się i ZUS przychodzi i mówi, ale z rzecznikiem to nie jesteście wspólnikami, że tak naprawdę rzecznik jest jednoosobową tutaj osobą prowadzącą działalność i z tego tytułu ma płacić składki, a nie z tego tytułu, że jesteśmy wspólnikami. Problem polega na tym, że znowu wstecz to jest działanie, rok, dwa, trzy i są tak naprawdę w, w sytuacjach kryzysowych, kiedy ktoś potrzebuje świadczenia, to się to wtedy podważa i z tego tytułu nie ma wy, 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 jakby świadczeń. Ministerstwo, ja tylko skończę, na etapie jesteśmy takim. Ministerstwo Polityki Społecznej mówi, że tak się przyjęło w orzecznictwie, ten wspólnik się został wykreowany i tak jest. Natomiast dzisiaj na etapie Ministerstwa Sprawiedliwości rzecznik dziewiątego maja wysłał zapytanie Przepraszam, dziewiątego czerwca do ministra Sprawiedliwości. Dlaczego? Co z K S H, czyli z Kodeksem Spółek Handlowych i z K R S-em, bo jeden sąd podważa rozstrzygnięcie drugiego sądu, czyli jeżeli jest wpis, że są wspólnicy, to dlaczego instytucja pod tytułem Z U S podważa ten wpis?
Marek, musimy kończyć, to już przeleć tylko.
Już są ostatnie slajdy. Potrzeba wyznaczenia ram współpracy pomiędzy franczyzodawcami i franczyzobiorcami, kodeks dobrych praktyk.
Sobie przeczytają Państwo na naszej stronie, bo będzie wisiało. Dalej.
Dziękuję za uwagę.
O, bardzo dziękujemy.